Hey, I do it for love. Uh-huh. What you do it for? Yeah. Do it for? What you uh.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sąsiad i chciałbym Was zaprosić na film, w którym przedstawię Wam, w jaki sposób efektywnie zarabiać w internecie. Wiem, że do mojego kanału trochę mogą nie pasować tego typu poradniki, ale uznałem ten sposób za jeden z najlepszych, jaki znam i muszę się wam, z Wami nim podzielić. Na początek od razu Wam mówię, że link do rejestracji dam Wam w formie reflinka. Co za tym idzie, jeżeli zarejestruje się ktoś z tego reflinka w tym oto serwisie, to za każdą rzecz, którą uda się mu sprzedać, ja dostanę złotówkę. Oczywiście ta złotówka nie zostanie zabrana jemu, tylko po prostu tak jakby z osobnej puli zostanie dodana mi. Mam nadzieję, że takie coś Wam nie będzie przeszkadzać. Wydaje mi się, że to nie jest kłopot dla, dla nikogo. Ok, zaczynamy. Wchodzicie sobie do serwisu i tutaj gdzieś powinien być przycisk rejestruj. Rejestrujecie się, no i załóżmy, że już jesteście zalogowani. Teraz jak zacząć zarabiać? Klikacie sobie tutaj Twoje sklepy i klikacie załóż nowy. Ja już mam trzy założone i tutaj piszę, masz już maksymalną przydzieloną Ci ilość sklepów, aby zwiększyć limit skontaktuj się z administratorem. Możecie założyć maksymalnie trzy sklepy. Ja mam tutaj sklep Sąsiad, serialowe koszulki i gamingowe koszulki high quality. Wejdźmy sobie do takiego sklepu. Mamy tutaj pięć zakładek i pokażę Wam każdą z nich. Możecie kliknąć sobie zobacz sklep i w tym zobacz sklep macie opis sklepu, czyli to, co tutaj sami wpiszecie i jakie koszulki po prostu tutaj są, czy nie tylko koszulki, bo zresztą zaraz Wam wszystko wytłumaczę. Pierwsza zakładka to jest edytuj sklep. Możemy tutaj ustawić nazwę sklepu, czyli link, czyli to, co się znajduje pomiędzy W W W a cupsell kropka p l. Druga rzecz to kategoria podstawowa, mamy tutaj dużo do wyboru, i kategoria opcjonalna. Swoją drogą, jeżeli ja mam serialowe koszulki, to tutaj powinny być raczej film. Dobra. Kolejną rzeczą, którą e, robicie, to e, tutaj możecie sobie e, wpisać e, opis jakby waszego sklepu, czyli co się tutaj znajduje, Co będziecie po prostu sprzedawać tutaj, no i takie podstawowe informacje, jakiś kontakt do Was, gdyby ktoś chciał mieć jakiś e, osobny, że tak powiem, rodzaj dla siebie, żebyście mu zrobili koszulkę z jego na przykład napisem, czy z jego logo, co, co on by tam chciał. E, jeżeli już tutaj wszystko sobie zrobiliście, możecie dodać sobie logo sklepu, ikonę sklepu, oczywiście to wszystko tam możecie sobie z waszego komputera dodać i czy pokazywać sklep publicznie, zaznaczacie OK. Asortyment. Jeżeli klikniecie sobie tą zakładkę, to pokazuje się Wam cały asortyment waszego sklepu. Wiem, że ceny są tutaj dosyć wysokie, ale dlaczego takie są, to już o tym za chwilę Wam powiem. Możemy sobie przenieść do innego sklepu te koszulki, jeżeli macie jakiś inny, wybierając po prostu jego nazwę tutaj. Możecie usunąć, e, zmieniać pozycję koszulek, edytować ją na przykład, czyli e, nazwę zmienić, opis, wartość i tutaj taką rzecz jak cena, ale to Wam wszystko zaraz wytłumaczę. Kolejna rzecz to tutaj asortyment i tutaj właśnie będę miał dosyć dużo do powiedzenia. Hmm, ja sobie tutaj dodawałem różne rzeczy. No i zróbmy sobie taką przykładową koszulkę. A więc tak, macie tutaj kategorie wszystkie, dla mężczyzn, dla kobiet, inne. Wybieracie sobie, jaką chcecie kategorię. Ja sobie wybiorę y, na przykład y, koszulki i wybiorę sobie powiedzmy taką. Koszulka polo. Ok. Załóżmy, że chcemy na niej dodać jakiś swój własny wzór. Więc sobie przesyłamy jakikolwiek plik z pulpitu, czy skądś tam chcemy i on zostaje dodany tutaj. Teraz przeciągamy sobie ten pliczek na koszulkę i tak, jeżeli chcemy powiększyć, to ciągniemy za ten tutaj pasek. Akurat ja tego nie wiem dlaczego nie mogę zwiększyć, ani właściwie poszerzyć, nie wiem, może jest po prostu za mała rozdzielczość. W każdym bądź razie, jeżeli mamy jakiś większy obrazek, to sobie go tutaj yy, właśnie przeciągamy i on się powiększy. Jeżeli klikniemy na środku mniej więcej tego obrazka, to możemy go sobie dowolnie przesuwać. I teraz tak, widzicie sami, że jest tutaj taka szara ramka jakby. Ta ramka pokazuje nam, do którego momentu możemy sobie ustawić nasz y, znaczek. I teraz tak, ustawiamy sobie go na przykład na tej wysokości, bo chcemy, żeby był tutaj. I co teraz zrobić, żeby ładnie był wyśrodkowany? Klikamy tutaj wyśrodkuj w pionie I jest. Oczywiście mamy możliwość jeszcze dodania czegoś z tyłu koszulki. Pokażę Wam, jak to by wyglądało mniej więcej. I zmienienia koloru tej koszulki. Myślę, że jest to proste. Nie trzeba nic więcej tłumaczyć. I teraz cena. Ok, więc mamy już, załóżmy, taką swoją koszulkę, którą zrobiliśmy i chcemy już ją wystawić na sprzedaż. Dodajemy do sklepu. Nadruk się generuje, że tak, jak to tutaj jest zresztą określone. Oczywiście tutaj na dole macie mm, opis produktu i w ogóle, ale to też Wam zaraz powiem. Teraz możecie sobie wybrać sklep, do jakiego chcecie to do, do, dodać. Ja sobie to dodam do gamingowych koszulek. I mamy tutaj teraz kilka rzeczy. Czyli sklep, jaki, w jakim to ma być, nazwę produktu, opis, ale niekoniecznie musicie go dodawać, nawet jest bardziej wskazane, żeby nie dodawać. Wartość w złotówkach albo procent ceny. I teraz patrzcie, jeżeli marżę da, ustawicie na zero, to tutaj jest none. Czyli załóżmy, że chcemy zarobić złotówkę na takiej koszulce, to cena całości wyjdzie sześćdziesiąt sześć złotych, ponieważ koszulka, samo wytworzenie jej będzie kosztować sześćdziesiąt pięć złotych. Więc jeżeli chcecie zarobić sobie dziesięć złotych na koszulce, to koszt całkowity wyjdzie siedemdziesiąt pięć złotych. Jest to jak na, ten, jak na tą koszulkę według mnie bardzo dużo. I myślę, że nie dałbym tyle pieniędzy, nawet jakby tutaj nie wiem, coś, co było na tej koszulce. No chociaż zależy. No więc jeżeli już macie ustaloną koszulkę taką jak chcecie, wszystko się Wam podoba, klikacie dodaj do sklepu. Jest jeszcze tutaj opcja usuń sklep, którą wiadomo klikacie i sklep się usuwa. Wejdę sobie do sklepu, żeby po prostu to, że tak powiem, odeszło. Jak widzicie, ja już tutaj sobie zrobiłem dwie takie koszulki. Możemy kliknąć w nie. Oczywiście rozmiary są dostosowane do każdego. Wybieracie jaki chcecie i koszulka do Was wędruje. Tutaj wpisujecie sobie ilość, dodaj do koszyka lub kup teraz. Wysyłka trwa czterdzieści osiem godzin, czyli całkiem nieźle. Tutaj macie opis i oczywiście tabelę rozmiarów i jakieś y, przydatne rzeczy podczas na przykład prania, czy ogólnie z czego jest to wykonane. Możecie dodać sobie do Facebooka waszą stronę lub do Google plus.
Macie tutaj też taką zakładkę jak zamówienia, czyli zamówienia, jak sama nazwa wskazuje, pokazują Wam, ile osób zamówiło Wasze koszulki. U mnie jest to jeszcze zero, gdyż wystartowałem dopiero wczoraj. No i muszę y, zrobić po prostu ciekawe jakieś koszulki, gdyż te, które mam teraz, są po prostu kiepskie. Y, konto rozliczenia, czyli wiadomo, aktualny stan konta. Pamiętajcie, zarabiacie na marży. Ilość zarobionych pieniędzy na koszulce wpisujecie w zakładkę marża i te pieniądze, które w marży są, będą tutaj dodawane do waszego stanu konta, jeżeli ktoś zakupi waszą koszulkę. Tutaj mam właśnie link do polecanych użytkowników, znaczy do polecających i już jedna osoba się z niego zarejestrowała. Czyli jeżeli ta osoba coś sprzeda, to ja będę dostawał złotówkę za każdy sprzedany produkt. No i mamy jeszcze zakładkę wiadomości. No i oczywiście to jak w każdym chyba serwisie musi być. Myślę, że ten sposób zarabiania okaże się dla Was ciekawy, bo na pewno niektórzy z Was mają jakieś ciekawe pomysły na koszulki i chcieliby po prostu zająć się taką, taką rzeczą. Jest to na pewno dobry sposób na dorobienie sobie jakichś pieniędzy. No, mam nadzieję, że ten poradnik się Wam przyda i spodoba. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i na razie.